Mordę wilgotne. Ale przypał.
Pójdzie.
Oby.
Tak, mrówki uciekają.
Hmm. Spali mrówki.
Mm.
To za wilgotno jest.
Mm.
Teraz się ładnie rozhajczy.
Dzień, burza.
Tam się zatrzymało.
Pójdzie.
Hmm.
Hajcuje się krzak. Brat, podoba się?
Dobra.
Platformę na, nam zaraz kopci.
Hmm.
Wygrałem, co?
Słucham?
Wygrałem, co?
No.
Hmm. Przynajmniej się szybko wysuszył.
A aparatowi nie przeszkadza taka temperatura?
Nie.
Hmm.
Aparat jest ubezpieczony. <laughs> Przeciw płomieniom.
Nie no, za pierwszym razem bardziej dostał.
No, okopciło nam obiektyw ostatnio.
Za blisko go postawiliśmy i prawie ogniem dostał, ale... Hmm.
Patrz na podwórko.
Wiem, widzę, że siwucha.
Pięknie, pięknie.
Ale mi się podoba ten dym, jak się kręci po ziemi.
Wszystkie mrówki uciekły, co chodziły po zapałkach. Albo nie.
Nie. <laughs>
Wonderful.
Ty, ale jest dobrze, platformę nam nie ruszyło.
O, na całe podwórko siła.
Hmm.
Dobrze, że robimy to w garażu. Mm, I ukazuje się piękno naszego projektu.
Ten efekt już jest piękny. I patrz, serduszko jak się pali na czubku.
Mm. Pewnie to z myślą o tej wczorajszej. <laughs> Dobra, cicho.
Nie, to niedziela była.
Ja w niedzielę nie imprezuję. O! Końcóweczka jeszcze się pali. Krzaczek. Pięknie. Czekamy na wasze kolejne pomysły. Na razie.